Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po szesnastej kolejce forBET czwartej ligi. Dzisiaj ze mną trener K S Raszyn. Cześć Jacek.
Cześć, witam.
Jacek Romańczuk. Ja sprawdziłem przed programem i tutaj już mam stuprocentową pewność, jesteś najdłużej pracującym trenerem w naszej lidze. piętnaście lat, które minie Ci pierwszego grudnia.
Zgadza się, zgadza się. pierwszego grudnia dwa tysiące siódmego roku rozpocząłem pracę z drużyną seniorów K S Raszyn. Także pierwszego grudnia będzie to...
Czy jakiś jubileusz w klubie szykują?
No to, to nie do mnie pytanie. No.
Mam nadzieję, że jeśli obejrzą w klubie, to, to przynajmniej się zreflektują, jeśli nic nie przygotowali, no ale nie wierzę, że mogli zapomnieć. Jesteśmy po szesnastej kolejce. Jak byś opisał sytuację w tym sezonie drużyny K S Raszyn? Bo gracie tak w kratkę, miewacie mecze dobre, ale no jednak sytuacja w tej chwili wygląda tak, że miejsce w tabeli to jest czternaste.
Zgadza się. Przed sezonem myślałem, że, że, że w związku z tym, że była dosyć, dosyć spora rotacja u nas w zespole, więc myślałem, że z meczu na mecz ten zespół będzie spisywał się coraz lepiej. Natomiast po niezłym początku, no niestety przyszła, przyszła troszeczkę, troszeczkę teraz w końcówce sezonu taka zadyszka, mogę powiedzieć, bo osiem meczów bez zwycięstwa to trochę, trochę boli. Myślałem, że będzie to jednak inaczej wyglądało. Natomiast no, wiemy, nad czym mamy pracować i, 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 i nad tym będziemy pracowali, żeby te wyniki nasze były coraz lepsze.
A który mecz był najtrudniejszy?
Który mecz był najtrudniejszy? No na pewno najbardziej inaczej, takie najbardziej, naj, te najbardziej bolące, no to, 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 to są te cztery mecze, w których żeśmy stracili dwadzieścia pięć bramek, także to, to chluby nam na pewno nie przynosi i tutaj gdzieś też jest dla mnie sygnał taki, że trzeba nad, tutaj nad tym mentalem zespołu pracować, bo, bo straciliśmy w trzech meczach po sześć bramek, a w jednym siedem, siedem, także no to, to, to na pewno najbardziej boli.
Który zabolał może, o. Skoro już jesteś takim raszyńskim weteranem, zakładam, że tobie się w klubie pracuje bardzo dobrze, władzom z tobą również się współpracuje dobrze, ale gdybyś miał na przykład zachęcić jakiegoś młodego piłkarza, dlaczego on miałby akurat przyjść do K S Raszyn, a nie do innej drużyny?
No na pewno tutaj nie jesteśmy jakimś potentatem, jeżeli chodzi o tą czwartą ligę. Na pewno tutaj atmosfera w zespole myślę, że jest tym, tym co, co może tutaj przyciągnąć i, i zachęcić tych młodych zawodników. Na pewno też to, że spora grupa młodych zawodników wychodzi on u nas nie tylko w podstawowym składzie, ale, ale też jest, jest w osiemnastce meczowej. Myślę, że to też jest dla młodych, młodych adeptów futbolu takim, takim czynnikiem, który może zachęcić ich do tego, aby tutaj odwiedzili, odwiedzili Raszyn.
A jak się współpracuje z miastem i w ogóle w, z klubem, bo wy macie chyba całkiem niezłe warunki do, do treningu, tak, dla piłkarzy i jesteście coś w stanie zaoferować.
Tak, to znaczy tak, na, na chwilę obecną e, trenujemy na boisku ze sztuczną, ze sztuczną nawierzchnią oraz na raz w tygodniu na płycie głównej e, boiska. Natomiast od tego roku klub pozyskał również, e, wydzierżawił boisko znajdujące się w Warszawie tutaj przy schronisku na Paluchu. Od wiosny będzie to już, mam nadzieję, taki no, bardzo fajny obiekt treningowy, który, który zostanie właśnie uruchomiony od, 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 od wiosny roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także tu to będzie też taka, taki dodatkowy atut własnej bazy treningowej z boiskiem naturalnym, oświetlonym, na którym, na którym będziemy trenowali.
Okej. Okej. Jacek, zobaczmy sobie zatem skrót waszego meczu z Mazurem Karczew. Wynik znają zapewne wszyscy, jeden do jednego, ale sytuacji po obu stronach nie brakowało, także zapraszam Państwa na skrót i za chwilę wracamy do naszego studia.
W wyjazdowym meczu K S Raszyn z Mazurem Karczew to na pewno gospodarze uchodzili za faworyta. Jednak od dwunastej minuty to podopieczni trenera Jacka Romańczuka wyszli na prowadzenie po bardzo ładnej akcji Kamila Szabłowskiego i asyście Hernika. Drużyna z Raszyna do przerwy dowiozła wynik zero do jednego. Mecz obfitował w sytuacje podbramkowe. Drużyna z Raszyna mogła równie dobrze prowadzić jeszcze przed przerwą dwa do zera, a zawodnicy Mazura Karczew zmarnowali bardzo dogodną sytuację do wyrównania stanu gry. Po zmianie stron drużyna gospodarzy Mazur Karczew przejęła inicjatywę na boisku. Dwustuprocentową sytuację, wydawałoby się, marnuje Marcin Raszka. Jednak kilka minut później reflektuje się i w sześćdziesiątej drugiej minucie doprowadza do remisu jeden do jednego po asyście Oskara Szczepańskiego. Po wyrównującym golu drużyna Mazura przeszła do ofensywy. Dwie znakomite sytuacje marnuje numer pięć Kwaśniczko i niestety wynik spotkania dla Mazura Karczew to jeden do jednego. I mimo że dogodną sytuację na dwa do jednego dla K S Raszyn marnuje Kamil Hernik, drużyna K S Raszyn na pewno powinna cieszyć się z wywiezionego jednego punktu.
jeden do jednego z drużyną Mazura Karczew, który naprawdę gra bardzo dobrze w tym sezonie. Zresztą gościłem tutaj prezesa. Prezes też jest zadowolony z tego, co w klubie się dzieje. Oni grają dobrą piłkę, więc wstydu nie ma dla Was, tak ten remis jeden do jednego. Ale jak mogliśmy zauważyć, to wy równie dobrze mogliście ten mecz wygrać, jak i przegrać, bo to naprawdę było mnóstwo sytuacji po obu ze stron. A jak ty oceniasz ten mecz?
Zgadza się, no na pewno Mazur Karczew jest taką drużyną, która, która tutaj zrobi, robi, robi taką różnicę bardzo pozytywną, taką niespodziankę in plus na pewno, bo, bo myślę, że ani kibice, ani pewnie włodarze klubu nie spodziewali się tak dobrej gry Mazura Karczew, więc no tacy pełni respektu przystąpiliśmy do tego meczu.
Udało nam się po, po, po ataku szybkim fajnie zdobyć w miarę szybko bramkę. Za chwilę mieliśmy fajną sytuację taką na podwyższenie, podwyższenie wyniku, no niestety
No też w drugiej połowie była sytuacja, która była w tym skrócie, że tam przy, chyba już przy wyniku jeden do jednego jeden z zawodników, no bramkarz w jedną, strzał w drugą.
też mieliśmy taką, tak, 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 tak. Z tym, że no tak tutaj no obiektywnie rzecz ujmując, no Mazur Karczew na początku drugiej połowy no miał dwie wyśmienite sytuacje do strzelenia bramki.
Poprzeczki dwie chyba nawet.
Tam sam na sam, za chwilę Raszka nie trafił z pięciu metrów, także no, oni też mieli swoje sytuacje, tak. No mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego. No, my ten punkt bardzo szanujemy, bo wiadomo, na, na wyjeździe nam się dosyć ciężko gra i, i, i rzadko te punkty zdobywamy, więc myślę, że, że, że no, trzeba ten remis szanować.
Muszę o to zapytać, o co walczy K S Raszyn w tym sezonie? Czy to jest tylko utrzymanie, czy wy wciąż liczycie jednak gdzieś na środek tabeli?
To znaczy, po poprzednim sezonie, gdzie, gdzie tutaj e, utrzymaliśmy się w tej lidze, będąc na dziewiątym miejscu, no to zdawaliśmy sobie sprawę, że no raczej pewnie no ciężko nam będzie tutaj walczyć o jakieś tam wyższe, wyższe cele, tak?
To była chyba ostatnia, tak? Ostatnie miejsce?
<clears throat> Dziewiąte, dziesiąte grało jeszcze baraż, tak?
Dziewiąte, dziesiąte grało, tak.
Dziesiąte grało baraż, to więc, więc no my, tak, że tak powiem, rzutem na taśmę się utrzyma, utrzymaliśmy w tej czwartej lidze, więc zdawaliśmy sobie sprawę, że no tutaj walczyć o jakieś tam wyższe cele będzie nam ciężko. E, tym bardziej, tak jak wspomniałem, do potentatów nie należymy i, i, i no tutaj przede wszystkim no, myślałem jednak, że troszeczkę będziemy wyżej w tej tabeli, że będziemy gdzieś tam w środkowej części tej tabeli się znajdowali. No niestety życie nas zweryfikowało, no i, i, i na pewno na nasz, naszym zadaniem na wiosnę to będzie utrzymanie się w tej czwartej lidze.
Patrząc tak na pozostałe drużyny, to jest czuba tabeli, czy postawa oprócz Mazura Karczew któreś cię zaskakuje? No, mamy dobrze grającą Wiktorię, Mazowię, K S C Katroszyn, który dla mnie na przykład jest największą niespodzianką, ale wygraliście już prawie ze wszystkimi. Jakbyś miał taką jedną drużynę wybrać, która naprawdę według Ciebie gra taką mega dobrą piłkę w naszej lidze.
To znaczy, no na mnie, powiem tak, że na największe wrażenie zrobiły dwa zespoły. To, to jest Mazowia, Mińsk Mazowiecki i Wiktoria Sulejówek, tak? I tutaj w, pośród tych dwóch drużyn upatruję faworyta do, do awansu do, do trzeciej ligi, tak?
Ty jesteś kolejnym trenerem, który chwali Wiktorię Sulejówek już.
No naprawdę poziom, poziom gry bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie grali. No, nas zdeklasowali, można powiedzieć. Co prawda graliśmy w tym meczu w dziesiątkę, bo, bo, bo jeden z zawodników dostał dwie żółte kartki, no ale to no, na pewno nie umniejsza sukcesu Wiktorii. No Mazowia zresztą, zresztą tu też podobnie, bo też graliśmy w dziesiątkę, no i też nas zdeklasowali, także
No właśnie, bo wy trochę tych kartek łapiecie właśnie. Co, bo ile macie czerwonych kartek? Nie mam w tej chwili statystyki, ale mogę Państwu tutaj podać na dole, ja sprawdzę, bo teraz jak mi przypomniałeś, to faktycznie kilka tych czerwonych kartek było.
sporo, sporo, sporo. Część kartek była w efekcie drugiej, drugiej żółtej kartki, część była kartkami bezpośrednimi. No niestety to jest też taka nasza bolączka, że w żadnym z tych spotkań nie miałem, nie miałem optymalnej kadry do, do, do dyspozycji, tak? Zawsze gdzieś albo ktoś pauzował z, z racji właśnie tych kartek, albo z, z racji kontuzji, więc mam nadzieję, że może na wiosnę <laughs> będę mógł skorzystać ze wszystkich zawodników.
O kadrze porozmawiamy sobie za chwilę. Teraz Państwa zaproszę do sprawdzenia pozostałych skrótów, głównie bramek, ale też kilku innych sytuacji podbramkowych z szesnastej kolejki forBET czwartej ligi. Także zapraszamy i słyszymy się w studiu za chwilę.
Nowy lider forBET czwartej ligi Mazowia Mińsk Mazowiecki podjęła Wilgę Garwolin i już od drugiej minuty prowadziła jeden do zera po asyście Ksąza. siedemnastą bramkę w tym sezonie zdobywa Michał Bondara.
Brawo, Bondi.
A już w czternastej minucie mamy wynik dwa do zera. Druga asysta w tym spotkaniu Pawlo Ksąsa, a bramkę zdobywa Ihor Kraśnewski. Bardzo dobrze dysponowana w tym spotkaniu Mazowia Mińsk Mazowiecki jeszcze przed przerwą zdołała zdobyć trzecią bramkę. Rzut karny wywalczył Bartosz Malesa, a osiemnastego gola w tym sezonie zdobywa Michał Bondara, który zostaje samodzielnym liderem tabeli strzelców forBET czwartej ligi. W fantastycznej formie jest Wiktoria Sulejówek. Strzelanie rozpoczął w siedemnastej minucie Julian Świątek. W dwudziestej siódmej minucie podwyższył wynik na dwa do zera Jan Dźwigała, a dwie minuty później Marcin Kozłowski zdobywa bramkę na trzy do zera. W trzydziestej ósmej minucie jeszcze przed przerwą zdołała drużyna Wiktorii Sulejówek podnieść wynik spotkania na cztery do zera. Strzelcem bramki ponownie Marcin Kozłowski. W drugiej połowie obraz gry nie uległ zmianie. Drużyna Świtu Staroźreby nie zdołała zdobyć żadnej bramki. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie wynik na pięć do zera podwyższa dla Wiktorii Bartłomiej Szulim, a w sześćdziesiątej dziewiątej minucie Julian Świątek ustala wynik spotkania na sześć do zera. Przed szesnastą kolejką forBET czwartej ligi drużyna Orła Baniochy i Hutnika Warszawa miały tyle samo punktów, po dwadzieścia cztery. Spotkanie na stadionie Aktywnej Warszawy, zwanego też inaczej stadionem Hutnika, obfitowało w sytuację dla obu drużyn. I kiedy wydawałoby się, że to drużyna Hutnika ma szansę na objęcie prowadzenia, to w pięćdziesiątej piątej minucie doświadczony Michał Ocipka wyprowadził drużynę z Baniochy na prowadzenie jeden do zera i taki wynik spotkania utrzymał się już do samego końca. Nie zmieniła tego nawet fantastyczna przewrotka jednego z zawodników H K S-u.
Faworyt spotkania w starciu M K S-u Przasnysz i K S C K Troszyn mógł być tylko jeden. Goście z Troszyna ten sezon mogą zaliczyć naprawdę do udanych i mimo tego, że w poprzedniej kolejce na korzyść Mazura Karczew został przyznany walkover, to wciąż mieli szansę zostać rycerzami jesieni. Niespodziewanie jednak w dwudziestej trzeciej minucie Krzysztof Pustoła zdobywa bramkę na jeden do zera dla drużyny gospodarzy. Na szczęście dla K S C K Troszyn w trzydziestej szóstej minucie Kacper Matusiak strzela bramkę na jeden do jednego i do przerwy mamy remis. W drugiej połowie mimo wielu sytuacji zarówno dla drużyny z Przasnysza, jak i dla drużyny z Troszyna wynik już nie uległ zmianie i kolejna niespodzianka stała się faktem. Podział punktów w Przasnyszu jeden do jednego, a K S C K Troszyn w dwóch ostatnich spotkaniach zdobywa tylko jeden punkt. Odkąd trenerem Markowi został Tomasz Sokołowski, drużyna z Marek w czterech spotkaniach zdobyła osiem punktów. W meczu z Narwią Ostrołęka była również na pewno faworytem. Rozpoczęli strzelanie gospodarze już w minucie czwartej i Hubert Władyka z kolejną bramką w tym sezonie. W piętnastej minucie rzut karny wykorzystuje na bramkę na dwa do zera Artur Rawa, zdobywając już dziewiątą bramkę w obecnej rundzie. Po przerwie w pięćdziesiątej czwartej minucie dziesiątego gola zdobywa w tym sezonie Artur Rawa i Markowia Marki prowadzi już trzy do zera. Takim wynikiem również zakończyło się to spotkanie, a bilans trenera Tomasza Sokołowskiego to pięć meczów, jedenaście punktów i żadnej porażki. Drużyna Ząbkowi Ząbki bardzo pechowo rozpoczęła mecz z Mszczonowianką Mszczonów, bo od bramki samobójczej w siódmej minucie po dosyć ładnej akcji jej autorem niestety został Konrad Budek. Na szczęście w drugiej połowie pod koniec spotkania drużyna z Ząbek obudziła się i najpierw w osiemdziesiątej trzeciej minucie Mateusz Augustyniak zdobywa bramkę na jeden do jednego, a trzy minuty później w osiemdziesiątej szóstej minucie ten sam zawodnik ustala wynik spotkania na dwa do jednego dla Ząbkowi Ząbki i bardzo trzy cenne punkty zostają w mieście. W ostatnim prezentowanym spotkaniu drużyna gospodarzy Oskar Przysucha podjął M K S Piaseczno. Przedsezonowi faworyci do awansu z Piaseczna jednak w tym sezonie zawodzą, a ten mecz to udowodnił. W dwudziestej dziewiątej minucie Karwowski Karol wyprowadza Oskar Przysucha na prowadzenie jeden do zera i mimo że w doliczonym czasie gry pierwszej połowy Maciej Nalej doprowadza do remisu jeden do jednego, to w drugiej połowie mecz należał do gospodarzy. Karmą za niewykorzystany rzut karny Piaseczna w następnych minutach była utrata kilku bramek. Na dwa do jednego w sześćdziesiątej ósmej minucie bramkę zdobywa Przemysław Nogaj po asyście Miłosza Grzesińskiego.
Niespełna dziesięć minut później, w siedemdziesiątej siódmej minucie, Patryk Czarnota wyprowadza drużynę gospodarzy na prowadzenie trzy do jednego. A w doliczonym czasie gry Tomasz Bogołębski, niezawodny w tym sezonie napastnik drużyny Oskara Przysuchy, ustala wynik spotkania na cztery do jednego.
Jacku, sprawdźmy sobie wyniki szesnastej kolejki forBET czwartej ligi. Hutnik Warszawa przegrał u siebie zero do jednego z Orłem Baniocha. Markowia Marki po zmianie trenera gra naprawdę dobrą piłkę i wygrywa kolejny mecz, tym razem trzy do zera z Narwią Ostrołęka. Escola Varsovia ulega u siebie rezerwom Wisły Płocki jeden do dwóch. Mazowia Mińsk Mazowiecki pokonuje trzy do zera Wilgę Garwolin. Mazur Karczew K S Raszyn jeden do jednego, o tym meczu mówiliśmy już wcześniej. M K S Przasnysz remisuje z dotychczasowym liderem K S C Katroszyn jeden do jednego. Ząbkovia Ząbki wygrywa dwa do jednego z Mszczonowianką. Oskar Przysucha pokonuje cztery do jednego M K S Piaseczno, a Wiktoria Sulejówek, którą pochwaliłeś, demoluje w zasadzie drużynę mojego gościa z poprzedniego odcinka, Świt Staroźreby, aż sześć do zera. Góra tabeli, Mazowia Mińsk Mazowiecki nowym liderem, punktów trzydzieści dziewięć, Wiktoria Sulejówek tylko jeden punkt trzydzieści osiem, a K S C Katroszyn po dwóch remisach, ostatnio nie wygrywają meczów, już na miejscu trzecim z, punktom, z punktami trzydziestoma sześcioma. No i dół tabeli, czternaste miejsce K S Raszyn punktów trzynaście, M K S Przasnysz punktów dwanaście, Narew punktów dwanaście, Świt Staroźreby punktów jedenaście, a Escola Varsovia punktów sześć. Przeczytałem pięć drużyn, bo w obecnej konfiguracji z trzeciej ligi spada Ursus i Błonianka, tak? No i na ten moment, mimo że mamy tutaj na czerwono tylko od szesnastego, może być tak, że spadnie jednak pięć drużyn. Ale może najpierw pytanie takie, czy któryś wynik Cię zaskoczył w tej kolejce?
To znaczy na pewno no, niespodzianką jest remis naszego e, przyszłotygodniowego przeciwnika Przasnysza z Troszynem. Tutaj, tak, tak, to niespodzianka.
Spory dosyć, bo oni grali słabą piłkę ostatnio.
Zgadza się, natomiast myślę, że tam jakiś problem jest w Troszynie, bo, bo podobno też y, będzie przyznany walkover dla Mazura Karczew w meczu z, właśnie z Troszynem. Działacze Troszyna źle policzyli żółte kartki i zawodnik nieuprawniony brał udział w tym meczu i będzie zweryfikowany ten mecz jako trzy zero walkover dla, dla Karczewa, więc no jakiś tam widzę, że problem się pojawił w tym Troszynie, który na początku naprawdę bardzo fajnie się prezentował, no teraz troszeczkę gdzieś tam też jakieś zadyszki dostał. Także myślę, że to jest jedna niespodzianka. Druga niespodzianka to też wysoka porażka Piaseczna w, w Przysusze. To dla mnie też jest...
Piaseczno, które miało walczyć o awans.
Tak, tak. No, no, dlatego rozmiary przede wszystkim tej porażki, bo to, że Oskar też jest takim e, zespołem, który potrafi z, sprawić niespodziankę, e, szczególnie u siebie na, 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 na swoim boisku, no, rozmiary tej, tej, te, tego zwycięstwa są dla, dla mnie też taką niespodzianką.
Dla mnie również K S C Katroszyn naprawdę zaczęli grać świetną piłkę. Ciekawostką jest to, co mówisz o tym walkowerze. My nagrywamy we wtorek, materiał wychodzi w czwartek. Ja zdążyłem to szybko zweryfikować, ten walkower już jest na korzyść Mazura, także stąd K S C Katroszyn faktycznie ma tych punktów w tabeli mniej. Także to jest dosyć ciekawa informacja. Rozumiem, że dla Ciebie to jest dobra decyzja M Z P N-u, że kluby mają teraz obowiązek wrzucania meczów albo przynajmniej przesyłania tych skrótów.
Bardzo.
No, obowiązkiem jest mecz, ale te materiały są dla Ciebie dostępne.
Tak. Tak, tak, tak. Nie, no to jest, to jest mega bardzo dobry pomysł. No, to jest bardzo fajna analiza i tak jak mówię, no jest teraz możliwość i ja już nie muszę jechać tak jak my wszystkie nasze mecze gramy po Troszynie, więc jeżeli chciałbym teraz, kiedyś jak chciałem analizować i jak, jak gra nasz następny przeciwnik, to musiałbym jeździć co tydzień do Troszyna, tak? Teraz wystarczy, że wchodzę, wchodzę sobie na serwer i, i, i analizuję grę naszego najbliższego przeciwnika właśnie siedząc sobie przy laptopie.
Już Cię o to, Jacku, pytałem wcześniej, która drużyna gra dobrą piłkę, ale skupmy się na tym, co się dzieje w takim razie w dole tabeli, bo tutaj jest gorąco. Do niedawna Wilga Garwolin była no, bardzo nisko. No, coś tam się zdarzyło, zaczęli wygrywać, zaczęli punktować. To jest drużyna, z którą wy będziecie na pewno też walczyć o, o utrzymanie. Która z tych drużyn z dołu tabeli jest taką drużyną, nie wiem, no, na, na, naj, najtrudniejszą dla Was, z którą się grało?
To, tu wszystkie mecze są naprawdę, nawet jeżeli drużyna gra teoretycznie słabsza z, z drużyną e, mocniejszą, to, to ta czwarta liga jest naprawdę na tyle wyrównana, że nieraz można sprawić niespodziankę właśnie drużyna teoretycznie słabsza, tak? Więc tutaj myślę, że tu wszystkie mecze będą, będą zacięte i, i, i ciężko powiedzieć, która drużyna będzie najmocniejsza z tych takich, które będą, będą walczyły o utrzymanie, bo tutaj poziom jest naprawdę, myślę, że w miarę wyrównany. No dla nas, dla nas teraz mega ważny mecz z Przasnyszem, tak, który jest punkt za nami, ale który w tej kolejce właśnie zremisował z Troszynem, tak, z którym my żeśmy polegli, mogę powiedzieć, trzy do zera, tak, no, więc, więc dla nas bardzo ważny mecz i, i no, mam, to, mam nadzieję, że tutaj wreszcie na koniec sezonu się przełamiemy i odniesiemy zwycięstwo, które dla nas jest bardzo zresztą ważne, tak.
Dokładnie. Jak, ju, jak już wywołałeś następną kolejkę, to zobaczmy sobie pary siedemnastej ostatniej kolejki, która odbędzie się w dniach dziewiętnastego i dwudziestego listopada. Mimo rozpoczęcia Mistrzostw Świata, no to czwarta liga <laughs> gra do samego końca. Akurat dwudziestego chyba się rozpoczynają Mistrzostwa Świata, więc ten sam dzień.
Tak, tak, tak.
Świt Staroźreby zagra z Hutnikiem Warszawa, M K S Piaseczno podejmie Wiktorię Sulejówek, Mszczonowianka zagra z Oskarem Przysucha, K S C Katroszyn zagra z Ząbkowią Ząbki, Tak jak wspomniałeś, drużyna Raszyna zagra z M K S-em Przasnysz, Wilga Garwolin podejmie Mazur Karczew, rezerwy Wisły Płock, Mazowie Mińsk Mazowiecki, Narew Ostrołęka zagra z Eskolą, a Orzeł Baniocha zagra z Markowią. Jedno spotkanie wysuwa mi się tutaj interesująco, na przykład rezerwy Wisły Płock z Mazowią. To na pewno będzie ciekawe takie dla oka.
Tak, tak, szczególnie, że już Ekstraklasa zakończyła rozgrywki, więc, więc może być taka sytuacja, jaka miała miejsce w meczu z nami, gdzie, gdzie z kadry pierwszego zespołu wystąpiło dziewięciu czy dziesięciu zawodników w rezerwach Wisły, więc tutaj może być podobna sytuacja i na pewno no, mecz może być bardzo ciekawy.
Tak, tak.
Zresztą tutaj też i mecz Troszyna z Ząbkowią też zapowiada się bardzo ciekawie, tak?
Ta, tak, to jest drugi, o którym chciałem powiedzieć. Oczywiście poza waszym, tak?
Tak, nie na naszym, na szczycie, tak.
<laughs> Tutaj był u mnie gościem kilka odcinków temu trener Wisły Płock i on faktycznie przyznał, że priorytetem jest drużyna ekstraklasowa, także zdarza się często tak, że ci zawodnicy z ekstraklasy grają, więc no na pewno łatwego zadania Mińsk Mazowiecki nie będzie miał. W Mińsku Mazowieckim sporo gwiazd, a jak jest z gwiazdami u Was? Czy Wy macie piłkarzy młodych, bardziej starszych? Jak kadra wygląda?
No, tak jak wspomniałem na początku, no, większość to jest zawodników młodych. No, no, na pewno tu taką e, dla nas sytuacją też no, no, mało komfortową była y, kontuzja Sylwka Patejuka, który, który no, zawodnik ekstraklasowy, który grał u nas, no, niestety poddał się w czerwcu operacji, dochodzi do siebie, mam nadzieję, że już do, na wiosnę będzie do naszej dyspozycji i to mogę powiedzieć, no jest taka nasza największa gwiazda, tak?
I nadzieja na, na, na lepszą grę.
I nadzieja, tak.
A
Aczkolwiek mamy też kilku zawodników, którzy grali na poziomie drugiej ligi, trzeciej ligi, tak? Także są to też, mamy trze-, kilku zawodników doświadczonych.
na jakiej pozycji Ty będziesz szukał wzmocnień podczas zimy, tak? Bo zakładam, że na pewno jakieś transfery planujecie do klubu.
No na pewno, na pewno coś, na pewno, na pewno będziemy szukali jakichś zawodników. Tutaj jeszcze nie chciałbym mówić o, o, o pozycjach, jeszcze jest ostatnia kolejka. Będziemy tutaj z moim sztabem przyglądali się bacznie wszystkim zawodnikom i myślę, że dopiero po, po zakończeniu tej rundy zrobimy podsumowanie i zastanowimy się, e, kogo, kogo tutaj potrzebujemy, żeby wzmocnić nasz zespół, aby, aby się utrzymać w tej czwartej lidze.
Czy Ty jesteś zadowolony z zaplecza drużyny? W sensie chodzi mi o młodzieżowców, o te drużyny młodsze. Czy, nie wiem, może li-, możesz liczyć na to, że tam powiedzmy, nie wiem, dowołujesz sobie kogoś z jakiejś młodszej drużyny? Czy, nie wiem, no, gdybym był na przykład skautem piłkarskim, a amatorskim jestem, to poleciłbyś mi któregoś gracza, na którego warto zwrócić uwagę?
Tutaj, tu, tu jeżeli cho- tak, tutaj jeżeli chodzi o, o, o naszą kadrę, to naprawdę w tym roku jest y, bardzo liczna, więc tutaj nie mam, nie mam problemu ani z młodzieżowcami, bo tak jak wspomniałem na początku, y, tych, tych zawodników młodych mamy naprawdę sporo i, i tu nigdy żadnego nie mamy problemu z tym, żeby, żeby gdzieś tam zastanawiać się, kurczę blade, czy będziemy mieli tą wystarczającą liczbę młodzieżowców na, na, na boisku, także tutaj jest wszystko ok.
Mówię o K S Raszyn oczywiście, tak. Mhm.
Kadra też jest liczna, no tak jak mówię, do, duża była rotacja, trochę kontuzji, trochę tych kartek i myślę, że to też spowodowało, że te wyniki nasze nie były takie, jakbyśmy sobie zakładali na, przed, przed sezonem, tak?
To czego mogę w takim razie życzyć Twojej drużynie?
I tobie.
Myślę, że troszeczkę więcej szczęścia, którego, którego gdzieś tam nam trochę brakowało w tych, w tych, w tych ostatnich meczach, bo, bo teoretycznie mówi się, że szczęście powinno zawsze wychodzić na zero. No nam tego szczęścia na pewno, na pewno trochę brakowało, więc mam nadzieję, że jeżeli nie w tym ostatnim meczu, to chociaż może na wiosnę tego szczęścia będziemy mieli trochę więcej.
Pewnie. Dlatego życzę Ci oczywiście wszystkiego najlepszego, a nasz program zakończę klamrowo. Zaczęliśmy od tego Twojego jubileuszu, więc ja mam nadzieję, że wszyscy będziecie w klubie pamiętać o tym, że Wasz trener mija piętnaście lat. Mam nadzieję, że też to piętnastolecie będzie dla Ciebie miłe i powiedzmy łaskawe i Wasza drużyna utrzyma się w naszej lidze. Za dzisiaj Ci bardzo dziękuję, że zechciałeś tutaj do nas przyjechać do studia. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w kolejnym roku i wtedy już będziemy rozmawiać z innej pozycji K S Raszyn, gdzieś ze środka tabeli. Także bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam na kolejkę numer siedemnaście, która, tak jak wspomniałem, dziewiętnastego i dwudziestego listopada. Wszystkie mecze odbędą się o tej samej godzinie, a M Z P N na naszym YouTubie szykuje dla Państwa multiligę. Prawdopodobnie na dzień dzisiejszy mam informację, że będzie, będą to trzy mecze, także naprawdę zapowiada się bardzo ciekawie. Dziękujemy za dzisiaj i widzimy się za tydzień. Do usłyszenia.
Dzięki za zaproszenie, do usłyszenia.